Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w prawdopodobnie przedostatnim odcinku zagrajmy w Crash Bandicoot The Wrath of Cortex. W tym odcinku przejdziemy sobie wszystkie pięć plansz ze sekretnego Warp Rooma i chyba widzicie najpiękniejszy i właściwie to widzicie chyba najpiękniejszy widok w całym tym Crashu, czyli pięć platynek we wszystkich tych planszach, właściwie to we wszystkich tych planszach po jednej platynce, ale razem daje to pięć oczywiście. Night Time! Pojawcie się, Ghost Town, Ice Station Bandicoot, Solar Bowler i Force of Nature. Naprawdę bardzo, bardzo fajne plansze. Najlepsze plansze zachowano na koniec gry, tak więc mi się podoba, mi pasi. Night Time, e, czas rycerski, aczkolwiek jeśli odejmiecie k z night, zostanie night, <laughs> czyli po prostu noc. Taka gra słów oczywiście kolejna, czyli czas nocny, nocny czas. Jak bardzo łatwo można się domyślić, ta plansza będzie planszą nocną, będzie ciemno jak w dupie u murzyna. I niestety kierować będziemy Coco. Jak wiecie, Coco ma dość zbugowane sterowanie, tak więc możliwe częste śmierci, aczkolwiek time trial zaliczyłem za pierwszym razem. Nawet muszę się przyznać, że ani razu nie umarłem. Cóż, tu jest ciemno. Znaczy jasno właśnie, tu jest jasno jeszcze, ale już za chwilę stanie się ciemno. Ciemność atakuje, ja tutaj nie umiałem skrzynek. Już myślałem, że zginę na samym wejściu, raczej nie. Dobra, e, mam nadzieję, że zbiorę wszystkie skrzynki. To jest taki problem, że strasznie wrednie ukryte są klejnoty. Wiecie, tutaj już nie ma kryształów, są klejnoty. Tu są szare ściany zamku. Dlaczego ja trzymam bieg? Ja nie chcę trzymać biegu, jeszcze umrę gdzieś. Szare ściany zamku, szare klejnoty. Naprawdę bardzo to się zlewa, naprawdę niefajnie to wygląda. Nie podoba mi się to. Ej, Koko. No. Rycerz w, marta, w majtach, w serduszka nie może przeżyć przy mnie. Ej! Założyłbym się, że skoczyłem przed tym czarem. No do cholery. Żyć mamy ile? dziewięćdziesiąt. No zaraz będzie dziewięćdziesiąt jeden żyć, dobra. Już za chwilę, już za momencik. E, ta brama podejrzanie wygląda. Opuszcza się? Chyba nie. Właściwie ja tak często grałem w te time triale tutaj, bardzo spodoba mi się te plansze, bardzo fajne mają soundtracki, wszystkie bez wyjątków. Naprawdę bardzo spoko plansze, mogę je polecić każdemu. I o ile inne były naprawdę przerąbane, te plansze tutaj z tego Warp Pada są naprawdę bardzo przyjemne. Fajnie się w nie gra, nie wkurzałem się podczas robienia time triali, naprawdę bardzo spokojne, pokojowe. Po prostu superowe plansze, no co można więcej powiedzieć. Tutaj jest ten moment. Klejnot. No właściwie nie widać go nawet. Ale on jest na tej e, wysuwającej się ścianie z kolcami czerwonymi. Widzicie go? Tu jest klejnot. Bardzo, bardzo łatwo go ominąć. Zlewa się, właściwie nasz świetlik prawie tam nie dojeżdża. To jest dokładnie taki sam świetlik jak w dwójce albo w trójce. Aczkolwiek jest jedna wielka, zasadnicza różnica. Świetlik stoi ciągle przy nas. E, nie musimy biec ciągle. E, świetlik czeka na nas, wraca się razem z nami. No zobaczcie, po prostu jest bardzo opiekuńczy. E, to jest taki wredny moment, że te maczugi... Oj właśnie! E, gdybyśmy w złym momencie skoczyli, ta maczuga by nas zmiotła, gdyż ta maczuga jedzie pomiędzy tamtymi skrzynkami, a życiem dla Coco. E, Czekajcie, postaram się to zebrać. A, zmaściłem. Ale właśnie poprzednio, kiedy grałem, nie zebrałem dwóch skrzynek. I myślę, że to mogły być te dwie skrzynki. Tak więc... O, w mordę. Oj, nie dosięgnąłem. Teraz znowu pewnie umrę. Znaczy znowu. Przedtem mi się zdarzyło maskę przy tym stracić, bo ja już to grałem, no wiecie, time trial. A tam chyba były akurat trzy sekundy. Dobra, udało się, mamy życie, odzyskaliśmy życie, które straciliśmy jeszcze przed chwilą. E, gdzie ja mogłem stracić te dwie skrzynki? No do cholery, naprawdę. Nie mam bladego pojęcia, czy tutaj umrzemy, czy stracimy Aku Aku, już za chwilę się przekonamy. Spierdzielaj, Koko, nie! Straciłem Aku Aku, dupa Jasia. Ach, naprawdę muszę się rozglądać za wszystkimi skrzynkami. dziewięćdziesiąt cztery życia. Najlepszy oczywiście rocznik dziewięćdziesiąt cztery, który w tym roku ma osiemnastki. Do cholery. Checkpointa nie było, co? No tak, a na szczęście mamy klejnot za przejście tego poziomu. Oj! Za blisko, czekajcie. Zdążyłem, okej, jest wszystko spoko. Życie dziewięćdziesiąt cztery odzyskamy już za sekundę. Okej. Okej, dobra, jakoś to idzie. Mam nadzieję, że tym razem mi tutaj lepiej pójdzie. Mamy maskę. Właściwie, co ja tam zrobiłem? Już nawet nie pamiętam, jak tutaj zginąłem. Szczerze mówiąc. Nie, znowu! Można na tym nożu lecieć? O, naprawdę fajny motyw. Aha, tam na tym, tym, na tej wypukłości, znaczy wypukłości, na tym tutaj spadłem. Niemiło. Okej, spoko, jest całkiem dobrze, jest całkiem, całkiem szwarnie, jak to u nas godają. Mm, mam nadzieję, że rzeczywiście żadnej skrzynki nie ominę. Oczywiście polecam sobie, jeśli chcecie bezfailowego e, filma zobaczyć z tego, e, z tej planszy, zapraszam do Garlanda the Great, Garlanda Wielkiego. To jest mój naprawdę idol. Gościu jest taki wspaniały, że ja nie mogę. E, gościu niesamowicie gra w tę grę. E, owni wszystkie poziomy, wszędzie, dosłownie wszędzie ma platynki. Nie! Zapomniałem, że to zielony nas zabija, chciałem to odbić. Myślałem, że to jak w Twinsanity. Możemy to odbić tak jak w Cortexa, tę jego e, plazmę z pistoletu, czy tam tego całego Mecha Bandicoota. Matko, ta gra jest naprawdę irytująca niekiedy. Właściwie non-stop. Tu jest wredny moment, zobaczcie. Koko nie ma podwójnego skoku. Ona tylko skacze tak dziwnie, więc musimy tutaj, tutaj, tutaj. Nie! Nie doleciałem! W mordę, trzeba się zabić. Czekajcie, ile skrzynek? sto cztery. Mm, tu są dwie na górze. Eee, świetlik. Aha, jedna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Za mało. A właściwie, dobra, pierdzielić, na razie umieramy. Jezu, podwójną maskę tracimy. Nie podoba mi się to, naprawdę mi się to nie podoba, ja tego nie chcę. To był ten, gdzieś ten czarodziej? Chyba nie. Gdzie był ten czarodziej? Wiedziałem, że spadnę, po prostu to czułem. I dziewięćdziesiąt dwa życia niestety. No dobra, i lecimy dalej. O, teraz mi się uda. Tak jest. Znowu maska pojedyncza na nieszczęście. Czekajcie. Gdzie był ten czarodziej? Tutaj. No jakim cudem? Nie! Czy to są jakieś zwykłe skrzynki? Nie powinny być, ale no cóż. Gdzie mogę ominąć? Ja wiem, że znowu będzie pierdyliard komentarzy, że ominąłem tutaj, tutaj z, z żelaznym wykrzyknikiem coś. Aj, nie udało się, czekajcie.
Teraz! Tak jest! Udało się! Pięknie jeszcze życie odzyskałem. Świetlik. Masz mi tu świecić, ja nie mam maski, a... To są niebezpieczne chwile. Okej, okej, trzy skrzyneczki. Tak! Wszystkie skrzynki! Super poziom prześnięty na maksa. Wow, wreszcie się udało. Naprawdę się stresowałem pod koniec, myślałem, że tego nie zaliczę, ale jest całkiem dobrze. Dobra, kto to wreszcie Koko wracamy. Chwila, chwila, czas. O, prawie siedem minut, dochodzi siedem minut, całkowite. Uff, dobra. Okej, jak to pięknie wygląda, wszystko srebrne, to będzie cały Warp Pad srebrny. Naprawdę zaiste, zarąbisty widok. Ghost Town. Właściwie nie wiem, czy tutaj klejnot za wszystkie skrzynki zdobędę, ale miasteczko duchów, wiecie, miasteczka z dzikiego zachodu, opuszczone, takie tam. Ła, to Warp Pad, time trial zaliczony za drugim razem. Przepraszam, ale jestem po <laughs> sutym posiłku. E, time trial zaliczony za drugim razem, mam nadzieję, że tak samo fajnie wyjdzie ze wszystkimi skrzynkami. Mamy tutaj znowu wyścig, znaczy znowu, ale tutaj etap wagonikowy, tym razem jest to wyścig z Crunchem chyba. Tak, to jest Crunch. Boże, jak on wygląda, jak w tym siedzi, naprawdę jak jakiś... No właściwie nie wiem co, dobra, najpierw... Ej! Chciałem skręcić, dlaczego nie skręciłeś, Crash, ty głupi idioto? Mamy tutaj trzy ścieżki. Każdą ścieżkę musimy zaliczyć w jednym, w jednym okrążeniu. Mamy po prostu okrążenie na każdą ścieżkę. E, klejnot otrzymujemy jeden za zebranie wszystkich skrzynek, oczywiście drugi za, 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 za... Aha, tutaj musimy się spieszyć, co? Aj, kurde, to jest wredny moment, trzeba naprawdę mieć bardzo wygimnastykowane palce. Jak wiecie, ja nie mam dziewczyny, nie mam wygimnastyk-, wygimnastykowanych palcy. Palców? Palców pewnie. E, no i <laughs> zapomniałem wam powiedzieć, że jeśli dajemy analog do przodu, to oczywiście przyspieszamy w takim wózku. Tutaj się nie opłaca przyspieszać, czekajcie, prawo, lewo, prawo, lewo, dupa Jasia, już nie zebrałem jednej skrzynki. Ale wszystkie fajnie pozbierałem, tylko tej jednej, no a, dupa, jakiej jednej, tu nic nie umiem pozbierać. Przerąbany fragment, naprawdę. E, tutaj za to są bardzo fajne takie elementy do zbierania zielonej skrzynki, która wysadza wszystkie nitro w planszy. E, po prostu musimy rozwalić trzy żelazne i potem ta zielona się pojawia. Czekajcie, tutaj w lewo teraz. Tak, tutaj, okej, jedziemy do przodu. Najprawdopodobniej w najbardziej pozytywnej, w pozytywnym scenariuszu zabraknie nam jednej skrzynki. Nie! Dobra, zabraknie nam w cholerę skrzynek. Oj, dobra, czekajcie, gdzie teraz? Tutaj bardzo na prawo i tutaj bardzo na lewo. I okej, jedziemy dalej, dwie skrzynki, jedna skrzynka na lewo. Oj, na prawo, no i dupa! <laughs> Na pewno nie zbiorę wszystkich skrzynek, aczkolwiek chociaż jestem pierwszy. Tak więc na spokojnie będę miał klejnot za zdobycie pierwszego miejsca w tym pseudo wyścigu. Ledwo widać, że się z kimś ścigamy. Jeśli ktoś się spieszy od samego początku, nawet nie zauważy, że Crunch nam... O, super.
Że Crash nam depcze po piętach. No super, naprawdę do dupy mi to wyszło. E, czekajcie, ten, ta zielona skrzynka się pojawia chyba gdzieś tutaj. O właśnie, tutaj rozwala wszystkie oczywiście. Och, pięć skrzynek ominąłem, nie ma bata. Czekaj, ale czekajcie, to bardzo szybko mi poszło, tak więc myślę, że powtórzymy to z zamiarem zebrania wszystkich skrzynek. Mam nadzieję, że jakoś mi się to uda. Najprawdopodobniej mi się nie uda, znacie moje szczęście, no ale jako, że mamy jeszcze dość sporo czasu. Następny poziom jest dość szybki. Jaki to był poziom? Ice Station Bandicoot chyba. Powinno dobrze wyjść. Powinno dobrze wyjść. To jest bardzo fajny poziom, podobny do jednego z Crasha trójki, zresztą sami zobaczycie. Ach, miasteczko duchów. Nie podoba mi się ta plansza, naprawdę szczerze mi się nie podoba. Mm, miało być wszystko tak ładnie srebrno już teraz. Aczkolwiek, no cóż, w Ice Station Bandicoot też nie wiem, czy będzie tak różowo. Czy jak ktoś tam mówi, na wesoło, tak, chyba różowe okulary, tak więc myślę, że nie będzie tak różowo. No ale tak czy siak, <laughs> zapraszam do ponownego przechodzenia tej planszy. <clears throat> Wybaczcie, że kaszlam trochę przerywam, ale rzeczywiście coś z moim gardłem nie tak, jak człowiek się drze od kilku dni. Będziecie mieć osiemnastki albo mieliście osiemnastki, dokładnie wiecie, jak to jest. Jak człowiek codziennie musi bardzo dużo nadużywać swojego głosu, czy to na dziękowanie za życzenia, czy to za śpiewanie, czy inne jeszcze głupie rzeczy, czekajcie. Palce przycho... Super! Jaki wrażliwy analog! Zabiłem się na pierwszym zakręcie. Ajajaj. Rzeczywiście, ledwo przechylę analog, on już skręca. To jest naprawdę niebezpieczne, muszę bardziej uważać z tym, może na strzałkach pojadę. A może jednak lepiej. A właściwie czemu nie? Strzałki tutaj będą bardziej precyzyjne. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. Ja pierdziule! O, żeż, o ty gnoju! O ty gnoju! Staranowałby mnie prawie. Crunch, ty dziecko głupie. Jesteś takim młodym jamrajem, jak śmiesz w ogóle coś mi zarzucać albo coś mi robić. Czekajcie, teraz musi idealnie wyjść. Teraz pojedziemy tutaj prosto. A właściwie tutaj w prawo, prosto by prowadziło nas do tamtej jaskini. Kolejki, jaskini, no cokolwiek to by nie było. Ej! Dobra jest, dobra nasza, dobra nasza. Nie, ominąłem, ale tam i tak wrócimy. Jakoś dobrze idzie. Właściwie to nie musimy mieć nawet teraz pierwszego miejsca, tam, tak więc nie wiem, po co ja się śpieszę. Zupełnie bezsensownie się śpieszę. Okej, dwie skrzyneczki. Tutaj jedna, tutaj dwie, tutaj także jedna. I naprawdę zarąbiście nam idzie. To jest w cholerę tego nitro, tak więc bardzo łatwo można się zniechęcić, wiecie, o Boże, tak dużo skrzynek mi brakuje, a tak naprawdę to tylko nitro brakuje. A nie ominąłem tego, okej, jest spoko. Ej! Mam cię! Czekajcie, teraz co to będzie? Teraz ta żelazna skrzynka, która pojaw-, dzięki której pojawia nam się skrzynka za wszystkie nitro, do, do rozwalania wszystkich nitro. I, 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 i ludziska! Tak! Klejnot za wszystkie skrzynki, za drugim razem zaliczony, właściwie za trzecim, bo umarłem raz. Ale to się nie liczy, mamy wszystkie klejnoty jak na razie, możliwe do zdobycia. I naprawdę koniec gry zbliża się ogromnymi krokami.
Jak widzieliście, e, widzieliście? Pokazywałem wam? Chyba nie. Ale mamy na, e, na początku tego odcinka było dziewięćdziesiąt sześć procent przejściętej gry. Na, na razie będzie gdzieś pewnie dziewięćdziesiąt osiem procent, tak więc kiedy przejdziemy ostatnią planszę, czyli e, w, w, w Force of Nature, oczywiście będziemy mieli sto sześć procent i po pokonaniu Cruncha jeszcze raz będziemy mogli zobaczyć drugie outro, oczywiście Ice Station Bandicoot, e, jamraj z lodowej stacji. To jest ponoć nawiązanie do jakiegoś filmu Ice Station Zebra. Nie znam tego, nie wiem, czy to jest komedia, horror, e, dokument, no bo wiecie, niby taka dziwna nazwa, a naprawdę mówi o jakimś gościu, który zdobył biegun południowy, ale tak naprawdę umarł po drodze i jego kumple go zdobyli, no cokolwiek, to jest bez sensu. Nie będę wnikał, szczerze mówiąc, naprawdę nie sprawdzałem tego. Aha. Dobra, sorry za przerwę, ale jak mówiłem, dzisiaj impreza rodzinna, urodzinowa, jeden gościu właśnie odszedł. Zamknij drzwi, co? Dzięki. Jeden kuzyn odszedł, drugi kuzyn przyszedł najedzony. Trzeba żegnać się z rodziną, a my kontynuujemy te farmazony. Oczywiście kolejny poziom z Jamraja Kopterem. Ścigamy się ze złym Polarem. Widzieliście go najpewniej. O, przepraszam. <laughs> Widzieliście go, jeśli oglądaliście moją serię z Twinsanity. On pojawił się na Crashowych urodzinach. To był ten Polar z baseballem, który wyglądał jak polski dres. <laughs> No i właśnie to nie był ten Polar, e, słodziak, Polar z dwójki, z Crasha dwójki, tylko to był właśnie ten Polar, który na latającym dywanie bez sensu zupełnie leci. Oczywiście mamy jeden, jeden klejnot za zdobycie wszystkich skrzynek, drugi klejnot za... Kurde, gruba się suń dupę! Naprawdę ciężko koło niego przelecieć. Aj! Żeby chociaż za pierwszym razem wszystkie skrzynki zdobyć. Ej, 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 leć, leć, leć. E, tutaj to nie, na nieszczęście jest materialne. Te... Ach, kurde, w mordę. Te pierścienie są materialne, nie można przelecieć przez wierzchołek. To po prostu są takie obręcze, które się świecą. To jest zupełnie bez sensu. Odbija nas to wrednie. To jest naprawdę niemiłe, czekajcie. O, wyprzedziłem go, teraz możemy na spokojnie lecieć. Jamrajo <laughs> Bandicopter, naprawdę nie podoba mi się ta plansza. No właściwie mechanizm mi się nie podoba. Muzyczka, tak jak mówiłem, w każdej z tych plansz... Nie! Kurde, dobra, teraz pierwsze miejsce. Zrobimy tak jak przedtem. Najpierw pierwsze miejsce, a potem e, zebranie wszystkich skrzynek. O ile nas nie zabija jakieś nitro. Oczywiście ta plansza to jest czysta kalka z Wings of Power, z Crasha trójki, e, ostatnia plansza z ostatniego Warp Rooma, tego sekretnego całego. Oj, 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 hamuj Crash, hamuj, bo znowu nie wyrobisz. E, tak, czysta kalka, same pierścienie mocy, możemy sobie speedować. Bardzo łatwy time trial, który też zrobiłem za pierwszym razem. Ogólnie przyjemnie się robi te time triale w ostatnim Warp Roomie. Tak jak mówiłem, nie wkurzałem się podczas robienia ich. E, przyjazne dla <laughs> użytkownika, bardzo proste, łatwo zrobić wszystkie te skrzynki czasowe. No ogólnie żyć nie umierać i zarabiać relikty, których mam bardzo dużo platynowych, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Czekajcie, bo znowu się odbiję od tych głupich obręczy, jeszcze misiek mnie dogoni, zły Polar. Ten Polar mógł być w Twinsanity, wiecie, ten Polar ze złego wymiaru, ile, ile mi braknie na skrzynka, co? Super, tak się cieszę. Ta, jedna skrzynka, no super, ale za to mamy oczywiście klejnot za...
Przejście tego wyścigu na pierwszym miejscu. piętnaście, szesnaście minuta dopiero mija. Jeszcze raz sorry, że tak dziwnie gadam, ale jak mówię, jest okres osiemnastki mojej, tak więc... <clears throat> Solenizant i te sprawy, bycie dorosłym, bycie... E, wypitym? No nie, <laughs> niekoniecznie, ale tak się jak gardło dość cierpi. Dobra, jeszcze raz to przechodzimy, koniec tej części odcinka i potem oczywiście widzimy się w drugiej części tego odcinka, przedostatniego odcinka. Naprawdę trochę mi smutno, że tą serię kończę. Na początku byłem negatywnie do niej nastawiony, wiecie, na pewno nie przejdziemy tej serii na sto ileś procent, na pewno będzie mi do dupy szło, tak więc wybaczcie, bla bla bla, time triale, długo mi zajmą. Tak naprawdę jednego dnia przysiadłem porządnie i przeszedłem wszystkie time triale, jak nie na złoto, to na platynę. <laughs> Przyznam szczerze, że za pierwszym razem z Force of Nature dostałem szafir, ale potem tak się zawziąłem, że teraz bym chyba z zamkniętymi oczami mógł tą planszę przejść. Oczywiście nie będę jej tak przechodził, nie jestem masochistą, ale... <laughs> Dobra, może poczekamy, aż misiu gdzieś sobie poleci. Tak właściwie się robiło time triale z wyścigowych plansz. Czekamy, aż przeciwnicy gdzieś sobie odlecą, a potem na spokojnie robimy time trial, żeby nas nie odpychali, na przykład Smokey and the Bandicoot. Dokładnie tak samo zrobiłem. Czekałem, aż te mądzioły od, odleciały sobie gdzieś i potem na spokojnie bl, jechałem przed siebie, chociaż tak czy siak na ostatniej prostej chyba Dingodile'a dogoniłem. On jest na moim ulubionym bossem, a najwolniej zawsze jeździ ze wszystkich, za łajza. No i zabija mnie! Zabija mnie w <laughs> planszach z kulkami, też jest niemiły. No ale dobra, lecimy dalej, lecimy trochę powoli. Dobre jest to, że możemy przystanąć w miejscu. No i skupić się, po prostu zajrzeć, gdzie są jakieś skrzynki, gdzie musimy lecieć, e, poprawić tor lotu, czy na przykład się cofnąć, bo oczywiście na kółku możemy się cofnąć po jakąś brakującą skrzynkę. Tak więc na spokojnie teraz klejnocik sobie zdobędziemy. <laughs> Mam nadzieję, że za pierwszym razem, chyba że się wdupię w jakieś nitro, co by było bardzo niepożądane. Leć, leć, Crash, leć, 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 leć. Nawet za rozwalenie balonu dostajemy jakieś łumpasy, tak więc żyć może też, życie może też jakieś... Oj, uzbieram. Pomału, pomału. Jakieś igla oczywiście, jakieś domki Inuitów, jak zwykli mówić na Eskimosów. Sami Eskimosi. Ponoć nie lubią nazwy Eskimosi, tak więc mówią na siebie Inuici. No taka mała ciekawostka a la paplok. I dziewięćdziesiąt dziewięć żyć! Zaraz jedno postradamy najpewniej. W kontakcie pierwszego, czy tam któregoś tam stopnia z nitro. Właściwie nigdy nie wiedziałem, który kontakt jest tym najgorszym, to znaczy takim organoleptycznym, to znaczy, no wiecie, w cztery oczy, czy tam w ileś tam, ile tam oczy obcy mają. Chwila, chwila, ile? Ile? dwanaście. Ile jest tych nitro? Nitro oczywiście możemy sami zrzucać, rozwalając balony, aczkolwiek skoro jest skrzynka zielona, no to po kiego to robić właściwie, nie? Po kiego? <laughs> Tak jest! Oczywiście gościu tam sobie lata. Tu mamy ostatni <laughs> pierścień z metą. Gościu lata zadowolony, pieprzony polar zły. Skąd w ogóle wytrzaśli złego polara? Może to jest taka zła, dziwna, skrzy... skrzywiona wersja tego wielkiego niedźwiedzia polarnego, który ni to matką, ni to ojcem Polara jest. A.
W pewnej fajnej mandze o Crashu Bandicoocie właśnie to jest ojciec Polara, który ostatecznie zaprzyjaźnia się z Crashem. Zresztą bardzo serdecznie polecam tą mangę. Myślę, że do angielskiej wersji walnę linka w opisie. Naprawdę, jeśli ktoś lubi mangę i zna angielski wystarczająco dobrze, naprawdę mam nadzieję, że ucieszy się z tego małego dodatku. Manga na nieszczęście nie jest przetłumaczona do końca, tam bodajże do... To jest ogólnie mangowa adaptacja Crasha dwójki, tak więc e, chyba dochodzi do braci Komodo. No ale dobra, żeby nie pieprzyć bez sensu. Tak, chciałem już powiedzieć dzięki za oglądanie, ale do drugiej części!